Gadu Gadu w Radiu Rekord.
W moim programie będę dociekać, pytać, ciągnąć za język. Będę rozmawiać, interesować się, podpytywać, wnikać. Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Gadu Gadu. Milena Majewska. Ze mną dzisiaj Marcin Dawid Król, skrzypek z Radomskiej Orkiestry Kameralnej.
Dzień dobry.
Między innymi oczywiście tak mówię w skrócie, bo to zaraz się Państwo dowiedzą, czego to pan Marcin z tymi skrzypcami nie robi. Gra pan od dziecka. Czy to od zawsze była miłość do skrzypiec? Bo skrzypce to nie jest łatwy instrument do nauki. Efekty przychodzą dopiero po jakimś czasie. Były jakieś takie momenty buntu i zwątpienia?
Zresztą to był mój wybór, te skrzypce, dlatego że w wielu przypadkach jest tak, że to są jakieś tam, powiedzmy, spełnienia marzeń rodziców i oni tam te dzieci, może nie powiem, że zmuszają, ale mocno namawiają.
No bo trzeba podjąć decyzję w miarę wcześnie.
Tak.
Dziecko jest, no nie wiem, tam 6-7 lat już powinno chyba grać, prawda? Zacząć.
Różnie to bywa, ale tak jest najlepiej. Natomiast ja pamiętam do dzisiaj ten moment, kiedy zobaczyłem w telewizji orkiestrę, wielką orkiestrę symfoniczną i grali, nawet pamiętam uwerturę do Wilhelma Tella i tam ci skrzypkowie tak tymi smyczkami tak bardzo szybko poruszali i tak stwierdziłem, no to ja też tak chcę. Powiedziałem o tym rodzicom, no rodzice się zgodzili, to były jeszcze czasy, podejrzewam, że dzisiaj jest podobnie, że były egzaminy, które nie było tak łatwo wcale zdać. No ale okazało się, że ten słuch mam, poczucie rytmu też mam, no i zostałem przyjęty do klasy skrzypiec w wieku lat 7.
I co? I potem już poszło, ta miłość faktycznie została. Wytrwał pan przy tym instrumencie.
Tak, aczkolwiek, tak jak pani wspomina, no były różne momenty, kiedy koledzy wychodzili na podwórko się bawić, natomiast ja musiałem przy tych skrzypcach stać w domu. <clears throat> To były faktycznie momenty, kiedy mi się nie chciało. Ale patrząc tak z szerszej perspektywy, to chyba jednak zawsze chciałem grać. Nie było takiego momentu, że chciałem je zostawić. Natomiast z tym ćwiczeniem to bywało różnie.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
To, co ciekawe, to wcale nie jest pan rodowitym radomianinem, tylko z Krakowa. Tam Akademię Muzyczną pan skończył. Potem była kolonia. Jak ten Radom się znalazł na drodze?
No w Radomiu pojawiła się i jest bardzo dobra orkiestra kameralna, no gdzie grać jest zaszczytem. Mamy wspaniałych muzyków, mamy bardzo dobry poziom, mamy bardzo ciekawe projekty. No i dzięki tej orkiestrze zostałem radomianinem z wyboru. Także no jest to coś bardzo szczególnego w moim życiu.
I teraz to już Radom na stałe?
Radom, tak, Radom na stałe. To znaczy akurat ja mieszkam pod Radomiem, bardziej w okolicy Kazimierza Dolnego nad Wisłą, ale Radom na stałe, tak, i jestem bardzo zadowolony.
No dobrze, no to jako radomianin z wyboru, to Jak to jest z tymi stereotypami o Radomiu? Czy to jest faktycznie prawda? Szczególnie jako osoba związana z kulturą, która od wewnątrz wie, co w tym mieście się dzieje. Czy to naprawdę jest taki zaścianek, jak się w Polsce mówi?
A skąd? Absolutnie. Nie, ja powiem szczerze, mnie to w ogóle denerwuje, te jakieś takie stereotypy, te nie wiem, że ci to z Radomia, ci to z Krakowa, ci to z Warszawy. Nie, człowiek jest człowiekiem. Mamy wspaniałe miasto, mamy wspaniałą kulturę. To jakieś bzdury w ogóle są. Nie?
Pięknie, też tak uważam. No więc słuchajcie, z Krakowa do Radomia i zadowolony, i się odnajduje.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
No dobrze, ale tak, podróżuje pan dużo po świecie. Czy jest pan muzykiem czy podróżnikiem? Czy podróżnikiem dlatego, że muzykiem?
<laughs> Ja dużo z świata zwiedziłem jako muzyk zawodowo i to faktycznie jest tak, że wtedy się często nawet się nie wie, gdzie się jest, bo jest hotel, próba, koncert, przejazd, hotel, próba, koncert, przejazd i tak dalej, i tak dalej. Ale w tej chwili, jak to się mówi już w pewnym wieku, jak przychodzi ten urlop, to faktycznie wyjeżdżam turystycznie. Tak.
Jakieś ulubione rejony?
Oj, tak, zdecydowanie Indie. Indie jest to bardzo magiczny kraj o niesamowicie bogatej kulturze duchowej, o pięknej przyrodzie. I to jest moja perełka, tak.
Ile razy się udało w tych Indiach już być?
O, około, już nie pamiętam w tej chwili, ale tak z 8-9 razy, tak.
Ale zawsze tak tylko turystycznie, czy muzycznie też coś tam się udało zrealizować?
To znaczy ja tam też akurat robię projekty, ale to są projekty przy okazji, gdzie po prostu grywam muzykę z ludźmi z Indii, z muzykami z Indii albo z muzykami z całego świata, których tam spotykam.
Bo do tego właśnie nawet zmierzam, bo jak ja sobie popatrzyłam, to tak, grał pan i w Stanach, i w Belgii, Francji, no ogólnie na całym świecie po prostu. Iloma językami pan mówi?
Mówię tak, mówię po polsku wiadomo, po angielsku, po niemiecku. Ten mój hebrajski to jest taki słabiutki, ale pracuję nad nim. No i rosyjski, tak. Ostatnio byliśmy właśnie z moim partnerem duetowym, skrzypkiem Lucjanem Szalińskim Bałwasem, skądinąd koncertmistrzem naszej orkiestry. Byliśmy w Kazachstanie i w Kirgistanie. I otworzyła mi się szufladka w głowie z rosyjskim, bo ja miałem 3 albo 4 lata rosyjskiego. Potem studiując w Niemczech, jeszcze mój profesor był rosyjskojęzyczny, więc tego języka używałem i mi się to przypomniało. Także można powiedzieć, że ten mój rosyjski jest prymitywny, ale dogadam się, więc...
A czy to jest tak, ponieważ te podróże muzyczne po całym świecie pan odbywał, że muzyka to jest taki język wspólny i z każdym się można dogadać? Grając po prostu?
Oj tak, zdecydowanie. Ja miałem bardzo dużo takich przeżyć, no pięknych, gdzie grałem na przykład w orkiestrze w pulpicie z osobą Z którą no nie znałem jej języka, ona nie zna mojego, ale dogadywaliśmy się poprzez muzykę. Także się mówi właśnie, że muzyka to jest taki międzynarodowy język rozumiany przez wszystkich. I zresztą moje projekty też bardzo często nawiązują do muzyki.
Czyli zgadza się.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Interesuje się pan też kulturą żydowską. No i z racji tego, że dużo pan podróżuje, to też taką wielokulturowością to ma wpływ w ogóle na pana twórczość. W Radomiu tutaj swego czasu, nie wiem czy jeszcze, szczerze mówiąc, organizował pan spotkania szabatowe.
Tak. I organizuję, dalej organizuję, jest, tak.
Co to był za projekt? I jest.
Dzięki gościnności Muzeum Rzemiosła robimy raz w miesiącu, w piątek, takie spotkanie szabatowe, gdzie każdy może przyjść, gdzie każdy może zobaczyć, jak naprawdę to świętowanie szabatu, ale w aspekcie takim bardziej religijnym wygląda. No bo generalnie ludzie znają kulturę żydowską w Polsce świetnie, prawda? Lubią muzykę, lubią taniec, natomiast ten aspekt taki bardziej religijno-duchowy, coś tam słyszeli, ale no nie jest tak dobrze znany, więc
To jest przedziwne, bo Radom był swego czasu miastem, gdzie tych Żydów mieszkało bardzo wielu i gdzieś tam zostali zatarci przez historię, ale dzięki takim spotkaniom się udaje tą tradycję utrzymać. Dużo osób się tym interesuje w naszym mieście.
sporo osób się interesuje. Od kilkunastu do kilkudziesięciu osób mam na takich spotkaniach, więc no widać, że jest zainteresowanie, tak.
A skąd w ogóle to zainteresowanie akurat tym tematem?
Ja w ogóle jestem Żydem, to moja religia, moje korzenie. No i stwierdziłem, że że fajnie by było w Polsce pokazać właśnie też tą kulturę. Zwłaszcza, że to jest tak naprawdę też kultura polska, ponieważ no tak jak pani sama wspomniała, no Polska nie była krajem przed wojną jednowyznaniowym, takim jednorodnym nawet narodowościowo. No to był totalny tygiel, miks. I myślę, że w tym tkwi tak naprawdę nasze bogactwo. Ja w ogóle uważam, że wielokulturowość, różnorodność to jest tak naprawdę siła.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
A jak to zrobić, żeby całe życie grając nadal jeszcze to kochać i żeby to się nie znudziło i żeby wychodzić na tą scenę i zawsze dawać z siebie wszystko? Da się w ogóle?
Da się, tak, zdecydowanie. To jest tak, że jeżeli się jest wśród ludzi, którzy mają podobne priorytety, a my tutaj w Radomskiej Orkiestrze no, mamy wszyscy zamiłowanie do muzyki. Nasza pani dyrektor też, Natalia Dąbrówka, no bardzo nas wspiera w tym, żeby ten poziom trzymać, żeby grać z pasją.
To wtedy się da, tak, wtedy się da. Ja już gram lat 39 i muszę powiedzieć szczerze, że za każdym razem, kiedy wychodzę na estradę, to jest wielka radość.
No niesamowite to jest. Zawsze pytam o to i zawsze się okazuje, że faktycznie się da, bo chyba jeżeli by się człowiek wypalił, to by po prostu gdzieś tam zniknął i bym go tutaj nie zapraszała. Pewnie.
No ja bym zmienił zawód, tak się zastanawiałem, co by było, gdyby mi to przestało sprawiać już satysfakcję i radość. Myślę, że bym spróbował czegoś innego, tak.
Zawsze też pytam o to, czy jakieś takie wspomnienie ma pan z jakimś największym swoim sukcesem albo jakimś takim koncertem, który zapadł w pamięć. Czy to się da w ogóle jeszcze po 39 latach pamiętać? Jakiś taki moment, który zostaje, bo są takie milowe momenty w naszym życiu, niby błahe czasem, a jednak zawsze z nami to wspomnienie zostaje.
No tak się zastanawiam. No był jeden taki moment, jak skończyłem szkołę średnią i dostałem się na studia, to u nas było takie stypendium Jana Kantego Pawluśkiewicza dla najlepszego absolwenta szkoły muzycznej. To była szkoła w Nowej Hucie w Krakowie, który się dostał do Akademii Muzycznej. No i ja się dostałem i pamiętam, to było na stare pieniądze. Wtedy dostałem 20 milionów stypendium.
Wow!
To jest na dzisiaj 2000 złotych, więc to nie są jakieś kosmiczne pieniądze, no ale to był rok 95, więc ja pamiętam, że za te pieniądze sobie kupiłem smyczek, futerał, gdzieś tam pojechałem i bardzo, bardzo się cieszyłem, byłem bardzo szczęśliwy. To jeden z takich momentów właśnie to dostanie się na studia. Musiałbym jeszcze pomyśleć. No myślę, że tak, to jest taki najbardziej, tak.
To jest ten najważniejszy.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Teraz takie w zasadzie techniczne pytanie. Zawsze mnie to ciekawi, jeżeli jest się muzykiem, to trochę to też jest, przypomina takie życie sportowca. Trzeba mieć dyscyplinę codzienną. Czy codziennie pan ćwiczy, gra?
Staram się, no ale życie weryfikuje to, prawda? Czasami jak są jakieś przejazdy, wyjazdy, czasami nawet zmęczenie, to lepiej jest sobie odpocząć, moim zdaniem, niż forsować.
A czy fizycznie jakoś się trzeba przygotować? Bo każdy instrument, nie wiem, wymusza jakąś inną postawę ciała, jedna ręka, nie wiem, jest bardziej zaangażowana. Czy jakoś to też się ćwiczy?
No tak się generalnie pracuje, prawda? To jest ta pozycja, więc potem, że tak powiem, my jesteśmy klientami różnych fizjoterapeutów <laughs> z kręgosłupem niestety.
Z kręgosłupem?
Czy trzeba się przygotować? No trzeba na pewno ciało, no wskazane jest uprawiać sporty, żeby jakoś równoważyć te wszystkie takie mikrourazy, które przez to są, no ale też trzeba pamiętać, że trzeba się rozluźniać i trzeba mieć odpowiednią postawę, jak my to nazywamy branżowo, odpowiedni aparat, prawda? Czyli w czasie grania też, żeby być rozluźnionym, żeby się nie spinać.
No to zawsze na koniec pytam też o plany. Jakieś plany, coś przed nami, czegoś się możemy spodziewać, co w najbliższej przyszłości się wydarzy w pana życiu?
No teraz bardzo dużo mamy koncertów i planów. Tak jak wspomniałem, mam teraz duet skrzypcowy z Lucjanem Szalińskim-Bałwasem. Planujemy trasę do Izraela, planujemy trasę też do Australii, pracujemy nad tym, no i do Stanów. Także to jest taki w tej chwili nasz priorytet. No oprócz tego no dużo pracy z Radomską Orkiestrą Kameralną. Byliśmy w Austrii, teraz w Villach, gdzie odnieśliśmy bardzo duży sukces. To nie był łatwy koncert, bo nowa publiczność, nowa sala koncertowa, ale przyjęło się to z wielkim, wielkim sukcesem, także w to będziemy inwestować na pewno.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
To tak na koniec, jakby miał pan kilka słów powiedzieć do jakiegoś takiego młodego muzyka, który słyszy na przykład gdzieś od rodziców, że co to jest za zawód, ty lepiej sobie znajdź jakąś porządną pracę. To jakaś taka rada na koniec dla ludzi, którzy chcą grać.
Ja myślę, że powiem radę taką dla wszystkich ludzi w ogóle, że najważniejsze jest spełnienie, najważniejsze jest podążanie za swoimi marzeniami, planami, no i powodowanie, żeby zawód był pasją. To jest, mi się wydaje, klucz do szczęścia i do sukcesu.
Pięknie powiedziane. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, Marcin Dawid Król, skrzypek z Radomskiej Orkiestry Kameralnej, był dzisiaj z nami. Dziękujemy serdecznie za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.